No siemaneczko, siemaneczko. Z tej strony ja, wasz wierny widz. <laughs> Z nami Niko, gramy sobie skrzydlaka.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Nie przedłużając, nie... O kurwa, dostałem... O kurwa! Dwa nejdy.
Ole flik. Uuu, ole flik mi siadł. Zostaw lajka, nie bądź fajka.
No, zostawcie lajka, zostawcie. Dajcie, no. Dajcie się rozwinąć.
Komentarz.
Dajcie rozwinąć skrzydła.
Patrz też chamie i prostaku.
Kto? Barszczyk?
Tak.
A, to to. To jest Barszczyk.
Zostaw, zostaw ojcu lajka.
Zostaw ojcu lajka. Aha, Mołotow nie wyszedł, nie szedł mi.
Wiedziałem, że mnie zajdzie w końcu.
No, to już tak podejrzewam, że będzie plecy ci robił.
No.
Dobra. <clears throat> Kałaszek bez kewlara, napier... Nawalamy.
Tak, nie przeklinaj, bo dzieci oglądają.
Co? Jak dzieci?
Hmm?
Mnie, mnie tylko dorosłe osoby oglądają.
Nie.
Ej, no zabij go! Jest tutaj gdzieś. Po lewej. Prawo teraz.
O Boże, do, nie, nie, no ja się nie nadaję dzisiaj.
Co? Ty się nie dajesz? Tak jak ty się nie dajesz, to ja tym bardziej się nie daję.
Widzę.
Dobra. Spróbujemy może troszeczkę na odległość, na czas. Może zobaczymy, czy oni się powychylają.
Oczywiście, że nie. Ja robię ich teraz.
Dobra, ja spróbuję na czas.
Taktycznie, bo ani smoków, ani fleszy.
To nie nad... Nie oberwał. Nad głową. Pi, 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 nad głową.
Mhm. Ode mnie też nie dostał. O nie.
No, muszę nad głową. Tam milimetr pewnie był dziś nad głową scout.
Bardzo źle. Boże, skauta kupiłem.
No. Masz. Dawaj.
Nie, ja biorę go, ja go robię tego typa teraz tam. I no raz. Tylko po kolei, żeby dwa razy
Tam w tym miejscu gdzieś się pojawia.
leży. Tap machine biać.
I był flash, poszedł na, mid, na, side, na site ogólnie.
E, Spadłem bez sensu. A jeszcze mogę wejść z wała. Good job, my friends.
G G.
Trzebajce tu.
Dobra. Comback. Izraela.
Izrael.
Kur... Zablokowałem się o schodek i gruby jestem.
Palili mnie. A ja tu mam skauta. Spierdzielę. Haha, easy busy lemon squeezy, biatch.
Zastanawiałem się, czy mam go zabić, czy nie.
Ale le, prawo.
Naprawdę? osiemdziesiąt osiem mniej, no. Kurde, ale nie fart, ja pierdzielę. Ty naprawdę, co się dzieje?
Spokojnie, easy comeback.
Nie, nie, no przecież. Po C T, wiesz, to jest mapa C T, to ewidentnie, no.
Ewidentnie. Mapa Gabena.
Dwóch do ciebie idzie?
Rzuciłem tam nega. Co jest? Nie mogę ruszyć się. Siup, ten głupi dziób. Jeden leży. Nie side znowu, frajer, pompka. No nie, tunel na daleko, co za timing, ma czterdzieści mniej. Tunel, lewo! Mówię tunel.
Ja pierdolę, ja w ogóle nie zrozumiałem tego twojego info, wiesz? Jakoś tak wyszło mi z głowy. Nie no, ajaj, kurwa.
To ziemia, potem. Nie no, daj coś.
Dopiero jak, dopiero jak drugi raz powiedziałeś tunel, to ja dopiero, kurwa, gdzie? <laughs> Wytyfy. Rozpie... E, zepsułem robotę.
Nie no, nie mogę zabić, blisko.
No, podskoczyłem, podskoczyłem, nie, kurwa, spacja mi się wcisnęła, kurwa. No nie, no muszę zwalić na coś, nie? <laughs> No spację, czy nie wiem. Nie wiem, żelazko nie wyłączyłem, czy, co, <laughs> czy coś, nie wiem.
Noga w łokciu mnie boli.
No, nie wiem, no. Bomba jądrowa wybucha.
I smoke.
W ogóle... No dobra, chciałem, mogłem kosę mu zawalić, to o to chodziło bardziej teraz.
No walcie.
Ale spanikowałem. Przecież wiesz.
Przepraszam. Co? Pro player panikuje? Niemożliwe.
Nie, przecież znasz mnie.
No, dlatego mówię. Nie ma. Jest na daleko, short.
Pali się jeden? U mnie? <clears throat> U mnie będzie?
Ale mam piętnaście.
Dobra.
O Boże, nie mogę trafić, rak.
O no, nie mam graffiti.
Widzowie, dajcie znać w komentarzu, czy Niko ogląda odcinek. A jak nie, to Niko niech da znać, czy oglądał.
Tak.
Okej, dam znać.
Daj znać, czy oglądałeś. Tego nawet nie wiesz, kiedy to wpadnie, ten odcineczek.
No, żeby sprawdzić, czy oglądam.
Aha. Z, z zaskoczenia.
Czy outside. Tunel znowu, znaczy short, przepraszam.
Jest, kurde, na, na, na skrzynce, wiesz?
Ale nej.
Tu od lewej ciebie szedł, no.
Ja wiem, strzał.
Easy.
Easy busy lemon squeezy, co? Wulkanika ma? Bogacz. Ale w dobrym stanie, bo kurczę, nie zadrapałem.
Nie. Po, pożyczy, pożyczyłem mu.
Kurczę, okej.
Tak jak, wiesz, jak z Ferrari, nie? Pożyczasz moje Ferrari, żeby się powozić, to tak samo ja pożyczyłem mu kałacha.
Okej, rozumiem. Szkoda, że jeszcze tym Ferrari nie jeździłem, ale... Outside, o Boże. Outside dół. Boże.
Jest tam, a to zabiłeś go, tak, shorta?
Short. Jeszcze jeden chyba gdzieś. O, jest, a. Co skakałem łeb dostałem. <laughs> Short, tak. Short był. No, no, rusz się, no.
Pierdolę.
To się blokuje.
No nie wiedziałem, pierwszy raz tędy schodzę.
Ale ja ten. W poprzedniej rundzie tak miałem.
Tak?
Czy w stronie. Musi wiedzieć już, że plecy.
To pewnie tunel, nie? No, mówiłem, że tunel.
No tu, tu, tutaj.
Mówiłem tunel. Ewidentny tunel. W ogóle jakoś tak rakowo w ogóle zabiłem go, ja nie wiem. Nie, ja się nie daję do tej gry. Jump shot. Coś nie masz hasło, dobra. Dobra, dawajcie, bo przecież trzeba to wygrać, nie? Jak to...
Jak każdy.
<laughs> Za, jak za każdym razem. Nie defuję, nie plantuję, znaczy.
A jeszcze. Short. Boże, zlamiłem. Na shorcie.
O kurwa.
Wiedziałem, że go nie zabijesz, ale raz.
Ja pierdolę.
Tylko strzelałeś.
No bo chciałem go kurwa zabić. Ja pierdolę. To się wytnie.
<laughs>
Postawi się tutaj, że to Niko strzelał. <laughs> I mój nie, nie.
Mm.
Fuck.
Easy fuck. Mid, mid do, dojeżdża, blisko.
<clears throat> A tamten ile w ogóle? czterdzieści sześć? Chyba czterdzieści sześć. Ekstra, super. Nie no to wiesz.
Bardzo dobrze, no dawaj jeszcze jeden.
Rewelacja, dobra. Dziękuję za oglądanie e, super, superanckiego meczu. Cześć, cześć.
Siema.